Cześć i zapraszam na szybki obiad w stylu keto dla całej rodziny. Nie ukrywam, że takie rozwiązania cieszą się w naszej rodzinie największym zainteresowaniem, ponieważ jest to prosty obiad, szybki do zrobienia. Wystarczy podgrzać na patelni tłuszcz, do tego różyczki brokuła, lekko posypuję solą, mieszam, dodaję odrobinę wody, przykrywam i duszę do lekkiej miękkości. Teraz dodaję czosnek, dodaję serek, dodaję śmietanę, sól, pieprz, mieszam. Teraz układam kawałki ryby, przykrywam i duszę. Po kilku, kilkunastu minutach ryba już jest gotowa. Nie żałuję zieleniny, soku z cytryny i można podawać z dodatkami według uznania, według sposobu odżywiania. Jeśli szukasz więcej keto inspiracji dla całej rodziny, znajdziesz je w moich e-bookach, w bestsellerze Proste Keto. Znajdziesz mnóstwo inspiracji na śniadania, obiady i kolacje. Pozdrawiam, jak zwykle czekam na komentarze i łapki. Do następnego razu, pa!